Cześć, witajcie na kanale Lubuski Feeder. Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj jak widzicie, a może i nie widzicie, bo mgła straszna, później Wam może pokażę. Dzisiaj nowa woda, kwadrat Żary, niewielki zbiornik, powiedzmy taki zero pół, zero przecinek sześć hektarowy. Ale wiem, że są tutaj karpie. Nie wiem, czy są inne ryby, ale wiem, że na pewno są karpie, bo rozmawiałem przed chwilą tutaj z prezesem koła, który opiekuje się tą wodą. Bardzo fajny pan, z tego miejsca tego pana pozdrawiam. Sprawdził mi oczywiście kartę, bo tutaj, no wiecie, no kontrolują ludzi, a że nowa rejestracja, człowiek nie znał, zapytał, podszedł, zapytał miło, sprawdził, także sobie łowię i zobaczymy. No mówił, że większe karpie są na tym przeprawowym, no ale już, wiecie, nie będę tego tutaj całego sprzętu przestawiał, ja tam nie jestem wybredny, zobaczymy, co dzisiaj się w ogóle uda złowić. Także już na prawej wędce już sobie zarzuciłem oczywiście, jest pomarańczowa kuleczka, na lewą wędkę zaraz pójdzie żółta, zobaczymy, jakie tutaj karpiki lubią smaki. No i liczymy w końcu dzisiaj na jakąś rybkę. Pogoda dzisiaj taka sobie, ale powiem Wam, spociłem się już strasznie, zdjąłem kurtkę, bo niestety jechałem tutaj na to łowisko po nawigacji. Ja postaram się Wam później w opisie albo gdzieś na mapce pokazać, jak tutaj dojechać, bo nawigacja mnie prowadziła przez jakieś lasy, koło cmentarza w Żarach. I powiem Wam szczerze, że w pewnym momencie chciałem już zrezygnować i wracać do domu, bo się tak zakopałem, że myślałem, że już stamtąd nie wyjadę. W końcu tą nawigację cholerną wyłączyłem. Pojechałem na czuja i całe szczęście, bo trafiłem w końcu na odpowiednią ścieżkę i dojechałem tutaj jak człowiek, także jak będę kończył, to na pewno Wam tutaj jakoś to rozrysuję, mniej więcej jak tutaj dojechać, bo no nie jedźcie po nawigacji, bo chyba że macie jakiegoś, jakieś auto typu offroad albo jedziecie motorem typu cross, bo kolejny po tych deszczach to są straszne. Dobra, może już tam nie zanudzając, wszystko już rozłożone, zarzucam lewą wędkę i widzimy się za chwilę, także zapraszam do oglądania. Słuchajcie, jest pierwsza rybka, niewielki karpiczek, ale jest hardcore, bo na drugiej wędce też już jest branie, więc szybko tylko uwalniamy tego pana. Pokażę Wam oczywiście go. Tam chyba coś już siedzi. Oj. O. Zobaczcie. Nieduży karpiczek, ale do wody. Zobaczymy, co na tej drugiej wędce jest. No jak tak będzie, to będzie chyba tylko na jednym łowić.
Bo będzie ciężko ogarnąć dwie wędki i dwie ryby. Dobra, na razie to na boczek. A zobaczymy, co tutaj jest. To była tylko zabawa. Ale chyba, chyba tylko, chyba tylko zabawa. Bo nie ma nic. Kulka jeszcze jest, także nabijamy szybko podajnik. Nie mówiłem Wam wcześniej, ale to w menu dla rybek, ale to moja zanęta odmrożona. Narobiłem jej tyle, że nie jestem w stanie jej po prostu nad wodą zużyć. Ile po prostu zużyję, ile po prostu zużyję, tyle, tyle zostaje i mrożę. A jak gdzieś jadę na rybki, to sobie to odmrażam, także polecam taki sposób. O, klipsik. Także jedna rybka już jest na koncie, super. Jedziemy po więcej. Słuchajcie, jest druga rybka, ale mniejsza od tamtej. Karpik oczywiście. Maluszki. Na razie takie się trafiają. O!
Że tak. Super, że coś się dzieje. Powiem Wam szczerze, że po ostatnim wypadzie, gdzie nie działo się nic, to tutaj naprawdę jestem godzinę nad wodą. Nawet nie chyba. A już są dwie rybki. Także super. Pierwszy karpik na pomarańczową kuleczkę. Ten na żółtą. Na razie, na razie nic nie zmieniamy, bo już miałem takie myśli, żeby próbować sobie na skisłe masło, ale jak one dzisiaj tak fajnie biorą, bynajmniej na tą chwilę, to myślę, że to nie ma sensu nic na razie zmieniać. Ech, także super, zobaczymy. Podajnik nabity. Rzucamy. O, te rzuty dzisiaj takie niemrawe. Raz mi się uda z klipsem, raz muszę czasami sobie ręką pomóc. Ale super, szczytówki cały czas chodzą, non stop się coś tam przepływa koło tych, koło tych moich przynęt. Coś tam ociera te żyłki, także naprawdę te szczytówki dzisiaj żyją. Nie ma tak jak ostatnio, że przez siedem godzin kompletna cisza. Także dzisiaj naprawdę bardzo miła odmiana. No jest godzina pół do dziesiątej i cały czas ta mgła się utrzymuje. Strasznie mglisty poranek. Ale bardzo fajna woda, powiem Wam. W lesie, daleko od miasta. Są kaczuszki, są łabędzie. Są też, z tego co wiem, inne stworzenia. Gdzieś tam patrzyłem w filmach, jakieś żółwie nawet. Także naprawdę super łowisko. Nie jest to łowisko no kill bodajże, chyba nie. Ale jest cisza, spokój. Pogoda w miarę fajna, nie jest za zimno. Ptaszki ćwierkają, także naprawdę jest super. I cały czas coś się dzieje. Zazwyczaj tak po pierwszym rzucie jest dziesięć minut spokoju, trzeba przerzucić drugi raz, pięć minut i już zaczynają się jakieś zabawy na szczytówce. Słuchajcie, odnośnie tej mojej zanęty, którą ja, jak wiecie, ja sobie mrożę. Taka dobra rada dla Was. Nie wyciągajcie sobie dzień wcześniej z zamrażarki tego i nie wkładajcie do torby, bo to Wam się oczywiście odmrozi. Ale to będzie na tyle wilgotne, że... Sorry.
Ale to będzie na tyle wilgotne, że wszystko zostanie w tej foremce. Nie będzie chciało odchodzić w ogóle od tej foremki i podajnik nie będzie do końca nabity, więc będziecie się denerwować, nabijać ręką. To nie o to chodzi. Także proponuję sobie to rozmrozić dwa dni wcześniej. Wtedy to będzie na tyle wilgotne i na tyle, powiedzmy sobie, takie zbalastowane, że bez problemu Wam to wszystko odejdzie. Chyba że naprawdę nie macie czasu i jedziecie na ryby z marszu, no to jeżeli rozmrozicie dzień wcześniej, no to proponuję dosypać wtedy jakieś zanęty sobie do tego, żeby to rozmieszać. Bo tak to niestety wszystko się będzie kleić, przyklejać do tego, do tej foremki. Podajnik będzie, powiedzmy, dobity w połowie. Także taka uwaga ode mnie. A ja nalewam sobie herbatki i czekam na fishing. Słuchajcie, kolejna rybka w podbieraku. Malutki karpik. Chyba tutaj tylko takie będą. Aczkolwiek prezes koła, co był rano, mówił, że dzień wcześniej pan łowił z tamtej strony i trafiła mu się naprawdę duża sztuka, nie mógł jej wyciągnąć. Poszła gdzieś w krzaki, zerwała się. A tu taki karpiczek. Do wody, kolego. Wypuszczamy i łowimy dalej. Trzecia rybka na koncie. A godzina czasu łowienia. Super. Już naprawdę warto było przyjechać mimo tych przygód. Jest kolejna rybka. Zmieniłem sobie kuleczkę na skisłe masło i od razu rybka, proszę bardzo. Nie wiem, co to skisłe masło w sobie ma, bo ono śmierdzi strasznie, ale widocznie rybki to uwielbiają. Wraca do wody. Ale poszła. Jak rakieta. To jedziemy z kolejną rybką. Tym razem w końcu lewa odpaliła, bo od samego rana tylko na prawą łowiłem. A teraz lewa na pomarańczową kuleczkę. Aż wstanę, bo emocje jak w szachach.
No ten chyba największy dzisiaj. Bynajmniej na tę chwilę. Pyk. Zdecydowanie. Taki karpiczek. Chyba z piąta ryba już. A łowię półtorej godziny. Ale super. Szkoda, że to nie jest łowisko no kill. Podejrzewam, że tutaj jak jest weekend, lato, wiosna, ciepłe dni, to tutaj jest ludzi multum. Także podejrzewam, że przełowy, przełowiona woda strasznie. Ale jest ryba, widzę, widać, że tutaj dbają o to, żeby rybka była. No chyba, że to jest łowisko no kill, może się, może się mylę, ale z tego co wyczytałem, to chyba nie. Jak coś, to mnie poprawcie. Taki zestawik leci do wody. No ale ten, ten już karpik taki faj, fajniejszy. Już nie takie malutkie jak te wcześniejsze. Już po pa-, paru rybach to człowiek zaczyna wybrzydzać. Najpierw się modli, żeby cokolwiek było. A po kilku, po kilku, wiecie, kilku rybach mniejszych człowiek już by chciał rekina złowić. No ale tak to już jest z nami, wędkarzami. Dobra, wędka w wodzie i czekamy na coś większego. Dobra, ubrałem kurtkę, bo troszkę kleszczy, powiem wam. Jednak mglisty poranek dalej. Znowu mamy branko. Jest jakiś karpiczek znowu.
Też nieduży. No niestety nie mam większych kulek proteinowych, bo takie chyba by były najlepsze tutaj. Wtedy może te małe karpiki by się tak nie łakomiły na te kulki mniejsze. Tak to co rusz wyciągam jakiegoś maluszka. Oczywiście nie to, żebym narzekał, ale to wiecie, jak to jest. Ten chyba jakiś bardziej waleczny. Mały, mały, ale wariat, tak to mówią. Już mnie zobaczył, już dostał cieczki. O! Za szybko. Chodź, kolego, przecież zaraz cię Krzysiu wypuści. Dobra. Jest mój. No, coś podobnego do tego, co ostatni. Fajnie się one tutaj zapinają na dolną wargę. Piękne. Pięknie pozapinane rybki. Aż miło je holować. Dobra, już nie będę z tą rybką do kamery szedł, żeby mi nie spadła, bo nie mam maty niestety. O, może z daleka zobaczycie. Taka wyścigówka do wody. I na skisłe masło. Jednak to chyba będzie moja przynęta numer jeden. Uh! Super. Chyba siódma ryba dzisiaj. Jednej wam nie pokazywałem już, bo naprawdę była malutka. Ale naprawdę dzisiaj się chyba nałowię jak nigdy. Dobra, zarzucam wędkę i lecimy po więcej. Dobra, idzie kolejna rybka. Kolejny mały karpik, podejrzewam.
Nie chcę na siłę ich mocno holować, bo w sumie nigdzie mi się nie śpieszy. Mała rybka. Niech troszkę powalczy sobie. Zmęczymy ją i wypuścimy całą i zdrową do wody. I jest rybka. Szybko ją odepnę. Pokażę Wam. Zobaczcie, jaki karpik. Mam nadzieję, że mi nie spadnie, kurczę. Szkoda by było. Do wody. I oczywiście na skisłe masełko. Kwas masłowy. To jest chyba hit. Hit dnia dzisiejszego. Uff, dobra, zarzucamy wędkę. Nie liczę tych karpi. Myślę, że już koło dziesięciu na pewno jest. Nie wszystkie Wam pokazuję, kurczę, bo to wiadomo, baterii by w kamerze nie starczyło. Dobra, sobie przejdę z drugiej strony krzesła, krzesła. Nabiję podajnik i rzucamy dalej. I co, wędka rzucona pięć minut temu. Branie i znowu karp. Podbierzemy szybko, odepnę go i wypuszczam. Nie będę wam pokazywał tych maluszków non stop. Także dzisiaj wszystko wypala.
Dzisiaj jest wszystko tak, jak powinno być w wędkarstwie, czyli jedziemy na rybki i są rybki, są brania, coś się dzieje, człowiek jest aktywny cały czas, a nie tylko rzucamy wędki i śpimy. Cały czas coś, coś się dzieje, także super. No ten, ten nie jest taki w sumie mały, no. Jeden z, jeden z większych tych maluszków. No pokaż się, kochanie. O, już tam nie będę do was podchodził. Puszczamy. Płyń, kolego, po rodziców. No także powiem wam, że dzisiaj już naprawdę się nałowiłem. Jak nigdy. Na pewno to będzie rekord tego roku. Bynajmniej na chwilę obecną. Mamy dopiero w sumie marzec. Więc do końca roku jeszcze na tym kanale wydarzy się bardzo dużo. Zwiedzimy naprawdę bardzo dużo wód nowych. Tutaj na pewno też wrócę. Nie wiem, czy akurat na kwadrat. Tutaj, jak wspomniałem wcześniej, jest ten drugi zbiornik, taki chyba trochę głębszy. Nazywa się przeprawowy. Są tam większe karpiki z tego, co ten pan mówił. Także myślę, że kolejny film będzie z wody tutaj obok. A dzisiaj jak będę wracał, podjadę sobie jeszcze na jedną wodę no kill. Obadam, też w tych okolicach. Także stamtąd też na pewno będzie jakiś filmik. Jeszcze nie zdradzam wam miejsca, w którym miejscu. Wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. A teraz nalewam sobie herbatki i odpoczywam, bo naprawdę dzisiaj już się sporo nałowiłem. Nie wiem, czy nie będzie w ogóle jakiś rekord kanału. No tak nie patrzyłem dokładnie w statystyki, ile w ciągu takiej, powiedzmy to, sesji udało się złowić ryb, jeśli chodzi o ilości. Ale tak patrząc na dzień dzisiejszy, to chyba dzisiaj będzie rekord. Owszem, nie były to jakieś tam duże karpie czy duże ryby, ale można było się pobawić.
Porzucać wędką, odpocząć. I myślę, że chyba o to właśnie chodzi w wędkarstwie. Nikt się na pewno nie zabija o jakieś rekordy, bo przecież nie gramy o jakieś złote kalesony, tylko żeby sobie odpocząć i miło spędzić czas. Słuchajcie, pokażę Wam jeszcze mój zestaw na dzisiejszy wypad. W zasadzie mam dwa takie same zestawy. One się niczym nie różnią od tego, co miałem w zeszłym roku. Są praktycznie takie same. A więc nie wiem, czy widzicie. Koszyczek czterdziestopięciogramowy od Koruma. Do tego jest koralik i przypon do metody, zakończony tutaj takim grotem, na który sobie nabijamy jakąś przynętę. Zestaw przelotowy, bardzo fajnie się to sprawdza. Nie wiem, zobaczę, może w tym roku sobie zmienię te koszyczki na, mm, powiedzmy na takie koszyki od Prestona z systemem I C S, gdzie też można zmienić bardzo szybko yy, koszyk. Tam też w zestawie widziałem, też jest koszyk taki zanętowy, który też możemy sobie szybko wpiąć, wypiąć i szybko łowić. Także myślę, że na zawody super sprawa, bo czy do takiego łowienia amatorskiego nam to jest potrzebne, to nie wiem, ale na takie zawody myślę, że super sprawa, żeby sobie zanęcić szybko łowisko, zmienić yy, na koszyk, na podajnik jaki chcemy. Także bardzo fajna sprawa. Nabijamy, wyduszamy i jedziemy z tematem. Także bardzo fajne, wygodne wędkarstwo. Naprawdę polecam wszystkim tą metodę. Nic tutaj się nie plącze. Bardzo fajna sprawa.
Moi drodzy, kończymy tą dzisiejszą wyprawę. Starczy na dziś. Nałowiłem się jak nigdy. Pakowałem się już do auta i jadę powoli do domu. Jak widzieliście, udało się złowić trochę tych ryb. Oczywiście nie były to duże ryby. Największy tam karp miał bodajże półtora kilo, reszta poniżej na pewno. Ale nie liczyła się dzisiaj jakość, liczyła się ilość, a tych ryb było dzisiaj naprawdę dosyć sporo. A już przez ostatnią godzinę nic się nie działo, wyszło słoneczko i po prostu ta ryba przestała kompletnie żerować. Także stwierdziłem, że jadę do domu, bo muszę obczaić jeszcze, jeszcze jedną dla Was wodę. Woda no kill. Tutaj niedaleko, zaraz podjadę, zobaczę, o co tam kaman, jak to mówią. A z tej wody na pewno film jeszcze powstanie, jeszcze nie wiem, czy z tamtej, gdzie dzisiaj łowiłem z kwadratu, ale ten za mną, zbiornik przeprawowy, czy jak on tam się dokładnie nazywa. Na pewno tutaj stąd film też będzie, bo słyszałem, że właśnie są tutaj większe karpie niż te dzisiaj. Także na pewno sprawdzę to info. Ale kiedy, to jeszcze nie wiem. Myślę, że w przyszłym tygodniu, jak warunki pozwolą, na pewno tutaj przyjadę. Wiem, jak tutaj dojechać. O, w opisie Wam pokażę dokładnie, jak tutaj dojechać, żeby się nie zakopać, nie nawnerwiać przed rybami, tylko żeby sobie spokojnie tutaj dojechać i miło spędzić czas. Także kończę na dziś, bo już do mnie tutaj wydzwaniają, wypisują, gdzie jestem, co robię. Także jadę, dzięki za oglądanie i do następnego filmu. Trzymajcie się.